Siema, z tej strony Atomic i dzisiaj gramy sobie kolejny odcinek, nagramy sobie dzisiaj kolejny odcinek ze Skrzydłowego na mapie Inferno i dzisiaj ze mną Marcetix.
Elo! Witam was wszystkich.
Zaczynamy, myślę, że klasycznie od lewej. Już zacząłem.
No.
Dobra, jeden leży.
Już, kurde. Pa, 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 pa. Ja w ogóle teraz tak...
Na balkonie.
A ja sobie po prostu zacząłem raszować.
Widziałem.
O, udało się.
Dobra, zaplantowałeś?
Splantowałem bombę. Tak, splantowałem.
Dobra. Pójdę sobie od domku, jak chcesz iść ze mną, to możesz iść.
No lecę, wiadomo. Cyk. O nie, nie
Uwaga, bo jeden gościu tutaj na balkonie będzie pewnie. A bo ty nie poszedł, nieważne.
Nie, bo jednak mi się nie udało wskoczyć. Co tam się dzieje?
Jeden leży. A drugi nie wiem, gdzie jest. Możliwe, że na sajcie.
Widzę go, widzę go, widzę go.
Gdzie jest? Gdzie? Ja nie wiem, jak ja ci te wszystkie fragi kradnę.
<laughs>
Nie mam pojęcia.
Ej, no co?
<laughs>
Ej, co? Wiesz, co jest w ogóle... W sensie fajnie to wyglądało z mojej perspektywy, bo ja po prostu na gościa spadłem, w sensie gość mnie zauważył, a ja po prostu nagle wyskoczyłem dosłownie na niego z PM-em, zacząłem w niego walić.
Mhm.
Dobra,
Dobra, jeden mniej.
patrzę balkon. Jest na balkonie. Tylko że gorzej, że ma pakę.
O. Możliwe, że na jeden dostał.
No jest. Pewnie to mnie chociaż trochę oberwał, nie?
Mhm.
Jest tam albo będzie wychodził przez drzwi.
Ja pójdę od drzwi, wiesz?
Mhm. Myślę, że dobra opcja. Dobrze. Jaki chuligan wybił okno.
No, normalnie, bandyta.
Co to ma być?
Bandyta. Na krzyż z nim!
W sumie, no w sumie terrorysta, nie?
<laughs> Normalnie.
Myk.
Skoczyłeś?
O nie, ale tu mnie akurat...
Chyba cię zblokowałem trochę, nie?
Ta. A dobra, ja lecę. Lecę tym razem.
Tam jak ktoś strzela.
Słuchaj, ja jak nic, mówię to teraz do dżentelmenów widzów.
Zraszował mnie jeden.
O!
Jest w domku, w domku jest.
Pa, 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 pa.
Możesz iść splantować.
To zamierzam zrobić. Słyszę cię. Słyszę cię. O kurde. O kurde, właśnie go myślałem, że on będzie na dole. No nie. Kurde.
Dobra, chillera. Nie dzieje. Mamy 3 punkty, 2 punkty przewagi w sumie.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Jak ja chyba... O, nie to. Jak ja chyba sobie Galila kupuję.
Ja zagram sobie skauta. Żeby, wiesz, cheater.
Teraz będę rzucał granatami. Dobra, ja jestem w domku.
W domku jest jeden.
O! No. <laughs> No.
Aha, bo to nie żyje.
Ta, no bo był jeden w domku właśnie i mnie... Uważaj, bo są w obydwu domkach, nie? Dobrze.
Jak on nie dostał ty? Ja nie wiem.
Właśnie też to widziałem.
Co?
Ale to zrobili na farcie. Ale to zrobili na farcie.
Co? Ja nadal nie wiem, co się stało. Ja idę od domku, wiesz?
No to idziemy obaj wtedy od domku.
Dobra. No chodź, tylko czekaj. Weź skocz ty pierwszy, żebym cię nie zblokował przypadkiem. Na shifcie.
Patrzę lewo, bo tutaj...
Chodź, chodź, chodź. Czekaj, przejdź, ja pójdę. Idziemy sobie.
Uważaj lewo.
Tak. Blisko jeden. Bity. Cześć, zafleszuję, zafleszuję. Stój, stój, stój. Też poszedł. Na blisko jest po prawej.
Flash.
Na blisko po prawej.
Pierdzielisz.
Na blisko po prawej. Prawej. Brawo.
Nie ma!
Dobrze. Dobrze, krótko. Idealnie.
Zdążę? Nie zdążę.
Chyba nie. No, na pewno.
Aj, aj, dobra.
Ale dobra. Dobrze było.
Dobra. No, no, no.
Co jeszcze do Digla? Nie, nie, nie.
W sumie tak, gdybym miał jeszcze tego, gdybym miał Mołotowa, to bym go spalił.
Wody jeszcze. I lecimy. Pójdę z tobą też domkiem. To nie jest głupia opcja.
Dobra, lewo nikogo nie ma. Tu jest kura. Kusi mnie rzucić ta Mołotowa.
Nie trzeba na razie.
<laughs> Musiałeś tą kurę, nie?
Musiałem. Dobra, leży chłop.
Czekaj, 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 czekaj.
Zafleszuję.
Oł. Oł, wow.
Co, dostałeś?
Ma AWP, ma AWP.
Czekaj, to ja idę naokoło. Ja idę naokoło już. A skąd strzelał?
Wiesz co? On cały czas się stara mnie zdjąć z AWP.
A słyszę go?
Jest.
Czekaj, nie wychylaj, nie wychylaj, ja go od pleców zachodzę.
Myślałem, że go zabiję nożem, ale wcelowany był.
Z noża chciałeś?
Z noża chciałem, ale on, kurde, zaczął strzelać do mnie. Tak trzeba było.
Dobra.
Dobra, mam AWP.
Trzeba było już go uciszyć.
No, trzeba było liczyć. To jest chyba ostatnia runda? Czy nie? Nie, chyba jeszcze nie.
Myk, jeszcze nie chyba. Dobra.
Leży jeden, jeden mniej.
Dobra. Już? O, dobra. Już wiem, gdzie jest jeden.
Gdzie? Gdzie jest?
Na bank jest tutaj. Na balkonie.
Nie, nie, zabił mnie, zabił, ja nie żyję. On był gdzieś, nie wiem w sumie, chyba z pleców on mi przyszedł.
<clears throat>
Czyli uważaj na sajta uważaj. O, widziałeś go?
O, widziałem, widziałem. No wychyl jeszcze raz.
A nej. Prawie. Prawie.
Kurde. Ajaj.
Dobra. Ale jest 5 do 3. 2 punkty przewagi. A teraz w CT jesteśmy, to...
No właśnie.
Myślisz, że co, rush prawo, czy nie? Jak zwykle?
No kusi mnie. Nie powiem, że nie.
To go. To go. Jest tu jeden? Kurde, nie żyje, ty, jak mi dał. 32 HP ma. Reload. Od domku zobacz. Mogą iść od domku. Od balkonu. Dobrze?
Kurczę, widzisz, ile mam HP, co nie?
Widzisz? Kurde.
O kurde.
Nie, on wychylił po prostu.
O kurde, dobra, nie, myślałem, że gdzieś tam będzie koło niego.
Zagrajmy może teraz ostrożniej i zostańmy na sajcie. Ja się schowam klasycznie do domku. A możesz w sumie pójść na balkon i czekać tam na nich. Wiesz, tam wiesz, jest za rogiem.
No bez złych.
Jak wujek jakiś.
Ja lecę na balkon.
Miałem tego nie mówić.
<laughs> Będę czekał za winklem.
Za winkla, no.
Będzie tylko takie. Hello there.
Czy ja słyszałem? Dzieci?
Nie, nie, nie.
Od prawej idą.
O kurde, o, widzę, widzę, widzę. Dobra, jeden dostał mocno ode mnie. Masz po prawej.
Ja nie wiem pojęcia. A gdzie ten drugi?
O, po prawej, po prawej, po prawej, dosłownie jest po prawej.
Widzę. Kurde! Dobra, się.
Może...
<laughs>
O! O Jezu!
Jak się zesrałem, ty.
<laughs> Słyszałem właśnie, ale to ja nie dziwię się.
Ojeny, dobra, zagramy też bezpiecznie, bo jest 5-5.
No.
Ja pierdzielę, ale jak się wystraszyłem, ty. Jak wystraszyć gracza V3?
Dobra, że ktoś to rzucił smoka. Nie, ja nie chciałem zdejmować.
Może u ciebie, może uważaj od tego.
Ej, widzisz, co oni zrobili?
Co? Przeszedł, kurde, ja pierdzielę. Kurwa, aż mikrofon mi spadł.
O Jezu! Ja go nie widziałem przez...
Aż mikrofon mi spadł.
Ale... O!
Dobra, jest 5-6, trzeba coś działać.
Kolejny raz będzie naprawdę, jak wystraszyć gracza V3, nie? A dlaczego V3 to warto zobaczyć w poprzednim odcinku.
No, który jeszcze nie jest wrzucony ani obrobiony, bo nagrywamy to na świeżo.
Który jeszcze nie...
Bo nagrywamy to właśnie 30 minut.
Właśnie, nagrywamy jeden po drugim. Nie, tym razem tego nie zrobicie. Lecę.
Jeden leży chłop. Uważaj od domku, uważaj od domku. Od domku jest na balkonie. Dobra, leży.
Serio. A właśnie, właśnie do niego szedłem. No. Gdzie są jego zwłoki, no?
Dobra. Jest 6-6.
Ha.
Domek chyba. Do mnie podchodzi. Dobra, mam pakę, mam pakę.
Widzę, że masz pakę. Ja idę od domku.
On jest chyba w domku, ale nie jestem pewien.
Chyba mówisz w domku, tak?
Nie, jest na środku. AWP ma chyba.
Biegnę.
AWP ma. Nie wychylaj, nie wychylaj, ma AWP.
Biegnę.
Czekamy na pak, czekamy z paką. Czekamy sobie z paką.
No kusi mnie, no.
O drugiej idzie, o drugiej idzie. Na mnie jest.
Smoke.
Na mnie jest.
Biegnę. Biegnę, biegnę od drugiej strony.
Nie raszuj. Bo ma AWP, uważaj, chyba. Chyba AWP ma.
Wiem, że ma AWP.
Tak, ma AWP, uważaj, na mnie jest. Ale nie ten. Nie puszuję. Uważaj, bo on jest celowany.
Gdzie on jest?
Dobra, leży. Ale ja nie wiem, zamiast dać mu jakąś porządną główkę, to ja mu full auto na pysk i nawet w niego nie trafiłem.
Gdzie on był? No. <laughs> Ja nie wiem, ja w ogóle chciałem zrobić takie sniki, że ja po prostu chciałem go obejść.
Ale dobrze, że tam szybko tak nie wbiegłeś, bo on już był tam wcelowany generalnie i akurat jak ty
Dobra, idą od domku prawdopodobnie.
Ja tam jestem wcelowany za WP.
Ja, jeden Tomek też rzucił mi smoka, kurde.
Domek? Dobrze. W domku jest?
Albo nie. Ta, w domku. Jest w domku.
Tak, w domku.
A, ale dostał trochę od Nejda. Trochę dostał od Nejda.
Dobra.
Będzie szedł prawdopodobnie tędy, no. Oj, oj. Albo jednak nie. Ło.
Kurde, do dupy też.
Ja i nie poleciał tam, gdzie chciałeś.
No. Poszedł chyba, nie? Co? Skąd?
Jak on na to wszedł, że ty go nie zauważyłeś?
A, bo tu... Co? Ty nie... No bo jest 7-7.
Ja tego nie...
XD. Ja nie wiem...
Ja tego nie kumam, kurde.
Ja nie wiem, co tam się stało. Dobra, biorę P90.
<laughs> Skończyło się babci sranie.
Tak. Dzieci, nie grajcie P90, ponieważ to jest najgorsze. Najbardziej... Głowa. Broń. W domku. Dobra, nie leży. Mamy bombę. Na...
Co? Co? Mówisz domek?
Z P90 załatwiony.
A ja chciałem zrobić takie znowu...
Finałowa, finałowa.
O.
Finałowa.
O. <laughs> Dobrze, że mi mówisz.
P90 masz? Nie, nie masz.
Nie. Raszują.
Kurde.
Raszują, ale ma mało, ma bardzo mało. Idzie na sajta, idzie na sajta. Lewo, lewo pójdą.
Tak.
Jeden tam poszedł zanieść ci.
Leży. To jest ten, co go biłeś.
Dokładnie.
A drugi?
Tak.
A drugi pewnie gdzieś tu.
O. No. Gdzieś tam powinien być.
No.
Ojej.
Aha!
O kurde, powiem ci, że...
Kurde, co za screamer, ty!
Dosłownie.
Strzelę w futrynę. W sensie, że ten.
Dobrze.
Dobrze. Brawo.
Jest! Ale się zesrałem wtedy, ale dobra.
Dobrze, dobrze.
100% strzałów w głowę? Cheater, cheater, cheater jesteś. Jesteś cheater. Cheater jesteś.
Uuu! <laughs>
Dobra.
O, wszystko. Kurde, no pięknie.
Jakieś nagrody? Czy nic? Chyba nic.
No, patrzcie, tu macie dowód, jaki ja jestem celny.
Dobrze. Jo.
Dobra, ale słuchajcie, z naszej strony to na tyle. Zapraszamy was na naszego Instagrama. W sumie nie wiem, umieścisz link w opisie?
Tak. Dzięki za oglądanie do końca. Jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę i dzwoneczka, żeby być na bieżąco.
Dokładnie.
Także z naszej strony to wszystko i widzimy się w następnym odcinku.
Siema.